Nawiasem mówiąc, piękne drzewo, dąb, kwalifikujący się na pomnik. On chyba nawet jest pomnikiem przyrody. Tak sobie tutaj rośnie na dzikim parkingu. Tak jest. Pomnik przyrody jest to, jak głosi tabliczka. Także mocarne drzewo. A tu będzie budynek. A tu jest ZUS jak piramida. No, tu wyjechać z tego parkingu to horror. Offroad można uprawiać, czyli jazdy terenowe. O proszę. Jeszcze nie tu żeśmy pojechali, bo nam gość zagrodził. Ale jesteśmy już na właściwej drodze. Drodze do wyjścia z tej patologicznej sytuacji. To są właśnie takie stare uliczki Białegostoku, które dzięki temu brukowi miały zachować charakter zabytkowy. Tutaj siedziba wodociągów białostockich, czyli firmy, która ma dostarczać wodę. Po prawej ulica Bema i Komenda Miejska Policji. Macz na Cieszyńskiej, radiowo-telewizyjne. Po lewej opera z brakującymi miejscami parkingowymi. Eee, tam po prawej będzie cmentarz ewangelicko-augsburski, który powinien być parkingiem. Mm, ale najlepsze to było, zaraz zapomniałem wam pokazać, mijaliśmy taki stary, drewniany, zrujnowany domek, siedzibę teatru Trzy Rzecze, mm, który znany jest z tego, że tam się udzielał pan Gaweł, poszukiwany listem gończym oszust, złodziej i wyłudzacz, szef ośrodka monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych, e, poszukiwany do odbycia kary dwóch lat bezwzględnego więzienia w Polsce, siedzi sobie w Norwegii, w Norwegii dostał azyl, wystąpił azyl jako osoba rzekomo prześladowana jako mniejszość L G B T, mając dzieci, chyba dwójkę, drugą partnerkę, więc to dziwny jest ten trochę L G B ciarz, że tak powiem.
A najciekawsze teraz jest, że sobie żyje w tej Norwegii z córką rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, która to komenda poszukuje listem gończym właśnie tego Gawła. To jest ten dom po lewej stronie. O, właśnie ten. Tutaj się mieścił ten teatr i ta siedziba całego tego biznesu dziwnego. A niektórzy mówią, że on właśnie dlatego tak naprawdę współpracuje z, z różnymi ludźmi, jeżeli pilnuje go córka rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w tej Norwegii i ma z nim chyba nawet już córkę, a on ją poznał, jak była nieletnia na warsztatach tak zwanych teatralnych w jakiejś tam szkole w Białymstoku. No, to rozumiecie. Niezłe są to historie. I tacy ludzie szerzą potem fake newsy w internecie. Yy, na przykład podszywają się pod jakiś tam ruch Ludzie przeciwko myśliwym, gdzie tam publikują informacje, że ktoś na przykład zniszczył ambonę myśliwską, czy jakieś akty sabotażu, terroru prowadzi przeciwko myśliwym. Sami oczywiście tego nie robią, natomiast nieustannie prowadzą zbiórki pieniędzy na tego typu działalność niby, że ją popierają, lansują i tak dalej. Więc tak naprawdę to jest organizacja o charakterze terrorystycznym. Jej działalność powinna być zakazana. Tu po prawej mamy operę, a to teraz jedziemy właśnie po takim odcinku zostawionym kocich łbów. Wszystkie te ulice kiedyś tutaj w tych okolicach były właśnie takie. No, potem nowoczesność wkraczała, więc przynajmniej zastępowali to brukiem albo asfaltem. No, tu pan coś ciągnie druta jakiegoś. Więc dziwne są te uliczki, dziwne są te okolice. To jest prawie centrum i dlatego niektórzy chcą zabudowywać to takimi klocuszkami. Bo wiadomo, im więcej metrów kwadratowych sprzedanych tym w tych mrówkowcach, tym bardziej wielkomiejsko jest. A wracając jeszcze do tych różnych tam yy, frajerów spod bramki, to no, <laughs> najciekawsze jest to, jak tacy frajerzy przypisują innym swoje wady. To tak zwana projekcja. A na przykład yy, Ja się zawsze śmieję z ludzi, którzy byli w stanie uwierzyć w cokolwiek, w taką mitomanię, jaką prezentuje na przykład yy, przecwelony, obeszczany, obesrany. Przecież on najpierw tam was okłamywał, że ma prawo jazdy, robił nawet live z samochodu, okazało się, że kłamie. Generalnie we wszystkim okazało się, że we wszystkim kłamie. Teraz gada, że wygrał jakąś sprawę. Okazuje się, że sprawy w sądzie są niezakończone, on ma ileś spraw. Niedługo będzie miał komorników, nie pracuje dlatego, bo boi się komorników, bo wszystko by mu zabierali, nie? Więc została mu tylko cyberżebranina w internecie. Yy, wiem też, że próbował zajmować się męską prostytucją internetową, no tego typu dziwny zawodnik, nie? Generalnie <laughs> mocno nietypowy. Rodzice się od niego odcięli. Wiadomo, że jest tak nieporadny, że bez ich pomocy to by zginął. Dlatego mieszka w małym pokoiku w mieszkanku mamusi. E, ma się tam opiekować wynajmowanym mieszkaniem. I z tego tam ma jakieś pieniążki na przeżycie i ma bardzo dużo czasu. Zobaczcie, przecież on tą działalność swoją internetową traktuje, jakby to była to centrum Białegostoku, Sąd Okręgowy, na przykład dom handlowy Central. Tutaj dawny dom partii, obecnie Uniwersytet w Białymstoku. Chcą sprzedać ten budynek. Nie wiem, co tu powstanie. No i generalnie yy, traktuje to tak jak swoją pracę, poświęca temu czas od rana do wieczora. Cały czas na przykład próbuje pisać komentarze na moim kanale z fałszywych kont, których ma tam dziesiątki czy setki. Jest w ogóle przecież maniak, obsesja, świr, on bez szkolnej nie istnieje. Nie wiem, co się stanie, jak wszyscy z tego definitywnie zrezygnują. Chciałby przecież zostać największą gwiazdą i reżyserem Szkolnej siedemnaście. Więc ma z tym duży problem, jak przyciągnąć widzów, bo jak gada tam o tym, co, czym się sam kiedyś zajmował, czy o czym tam niby mu się wydaje, że ma pojęcie, czyli o piłeczce, to go pięć osób ogląda, nie? Żeby nie te farmazony, kłamstwa i mitomania na temat innych osób. Yy... Świecenie światłem odbitym po prostu, nie? Tak naprawdę ludzie nie interesują się tym, co jego pustką w głowie i pustką życiową, tylko czy na przykład powie coś ciekawego na temat innych ludzi, yy, którymi się interesują, którzy są dla nich ciekawi.
No ale to jest ten dylemat takiego właśnie trolla, hejtera. To tutaj mówiłem, pomnik Zamenhofa, skwer Adamowicza. Tragedia. Prezydent Białegostoku uważa tego gościa za swojego kolegę, który zginął, a znany był z trzydziestu sześciu kont bankowych i iluś mieszkań na wynajem, których pochodzenia nie był w stanie wytłumaczyć pieniędzy i mieszkań. Więc młody Wałęsa powiedział, żeby zrezygnował już z bycia prezydentem Gdańska, bo teraz on chce nim zostać. No ale Adamowicz nie posłuchał e, żądań Platformy Obywatelskiej. No i zginął. <laughs> Najpierw była nagonka prasowa na niego ogromna, hejt, że jest złodziejem, że będzie siedzieć, że powinien się wycofać z życia politycznego. Nie posłuchał. Jego asystentka ma córkę, której ojciec nie jest znany. W związku z tym jego żona z dwoma córkami odseparowała się od swojego męża i wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Ta asystentka teraz jest prezydentką Gdańska. Naprawdę, no takie numery to najlepsza mitomania w wykonaniu tego gościa, który fałszuje wybory, żeby być prezydentem w Białymstoku, jest związana z lotniskiem, bo gość wydał czterdzieści pięć milionów na pseudolotnisko, które do dzisiaj nie działa i nigdy nie będzie działać, bo nie ma w, na terenie miasta miejsca na pas długości dwa i pół kilometra potrzebny do funkcjonowania lotniska. Więc lotnisko nie działa. Gość w kampaniach wyborczych lansował się, że właśnie, że on stworzy lotnisko, czy potem zbudował lotnisko, tylko przejściowe trudności powodują, że to lotnisko nie działa. Nie działa od lat, nie działa do dzisiaj. To jest w ogóle głupota, absurd ekonomiczny, bo te tereny można by sprzedać albo wynajmować firmom białostockim, które by płaciły wtedy podatki do budżetu miasta Białegostoku i dawały miejsca pracy mieszkańcom. Firmy przenoszą się za Białystok, bo brakuje miejsca w samym Białymstoku. No więc polityka absurdalna. Taka księżycowa ekonomia. No, gość w końcu jest profesorem ekonomii na Uniwersytecie w Białymstoku. To zobowiązuje, bo wiecie, jaki jest poziom szkolnictwa wyższego w Polsce. Kształci biernych, miernych, ale wiernych, głupich, ludzi niesamodzielnych, myślących. Szkoła generalnie miała prać mózgi, a nie rozwijać twórcze myślenie w Polsce.
To jest też takie największe skrzyżowanie w Białymstoku, ulicy Piłsudskiego i Sienkiewicza. Żeby było wielkomiejsko, to tutaj te takie daszki to zbudowano przejścia podziemne, bo kiedyś ludzie przechodzili tutaj yy, przejściami dla pieszych. Można powiedzieć po wierzchu tego skrzyżowania. Było łatwiej. Jak widzicie, są i tak takie momenty, że samochody na przykład nie jadą, my tu stoimy, więc piesi mogliby przejść przed nami. Ale zagoniono ich w podziemia, bo miało być wielkomiejsko po warszawsku, warszawsku. A wiadomo, że po warszawsku w przejściach podziemnych to brud, smród, przestępczość, napady, yy, bezdomni sikają w windach, windy wtedy ulegają awariom. Yy, no i w ogóle jest to problem, nie? Dla matki z dzieckiem, na przykład z wózkiem, czy dla rowerzystów. Wiadomo, że zejście, wejście yy, jest po prostu przeszkodą, nie? Traci się czas, traci się na to niepotrzebnie energię, więc w wielu miastach te przejścia się likwiduje z kolei i przywraca się ruch na zewnątrz, bo teraz filozofia się zmieniła, to nie samochód jest Bogiem i Panem, czy człowiek w samochodzie, ale pieszy ma nawet czasem więcej uprawnień, tak? Jak wejdzie na przejście dla pieszych, to ma pierwszeństwo. Więc wracamy do tych czasów. Białystok oczywiście popisał się zacofaniem o trzydzieści czterdzieści lat. Pan trochę nielegalnie tutaj zawraca. Tutaj mamy różne dziwne przystanki, które miały być centrami przesiadkowymi. To oczywiście nie działa, bo to taka szumna nazwa. Centrum przesiadkowe wybudowano przy dworcu P K S P K P w Białymstoku. Za pieniądze unijne. Były pieniądze do wzięcia, to wybudowali, wzięli pieniądze. Tylko że nie ma tego centrum przesiadkowego, bo nie wiedzą, jak uruchomić kolej miejską. To generalnie są ludzie niekompetentni, pracujący niestety w polskich urzędach często. Nikt tam kompetentny nie będzie znosić szefa, który fałszuje wybory na przykład. Korupcji, nepotyzmu, łapówek, nie? To każdy człowiek przyzwoity trzyma się od czegoś takiego w sumie z daleka. Trzeba mieć e, jakieś tam kompetencje, żeby działać w takiej mafii, e, żeby e, nie dać się wygryźć, tak, bo tam donosy, jeden drugiego podkopuje, podkablowuje, nie? Szukają na siebie wzajemnie haków. Po lewej Komenda Wojewódzka Policji z tym dziwnym przejazdem rowerowym. Tam dalej, że nie ma jak zaparkować, a my musimy zaparkować, więc na razie.